Cześć, z tej strony Grzegorz, witam Was na kanale AutoDiscover. Dzisiaj wydajemy takiego oto pięknego Mustanga GT z 2016 roku. GT, choć stylizowanego na GT500, bo dostał zderzak od modelu GT500. Wielką niespodzianką, bo właściciel dowiedział się o tym chyba dopiero dzisiaj. Jest również zmodyfikowany przez poprzedniego właściciela wydech, ale to wszystko za chwilę. Wiem, że już czeka nas w biurze, także idziemy razem z prezentem, z kamerką od firmy Viofo, partnera naszego kanału. Mamy dla niego prezent w postaci takiej oto kamerki A119, która pewnie przyda się w rejestrowaniu codziennego upalania Mustanga. A dla Was mamy również prezent. Zerknijcie do opisu odcinka, bo tam kody rabatowe na kamerki dla Was, czyli naszych widzów. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry. Witam.
Grzegorz.
Marek. Szymon.
Jak się podoba? Oglądaliście już?
Bomba. Fantastyczny po prostu.
Tak?
Lepiej być nie mogło.
No to dobra. To co, idziemy się przejechać?
Pewnie, że tak.
My dla pana mamy prezent od partnera kanału firmy Viofo.
Super.
Używałeś kiedyś kamerki?
Nie miałem okazji, ale byłem akurat na kupnie.
Tak? O, no to uprzedziliśmy.
Się świetnie składa.
Nie wiem, czy będzie zaletą rejestrowanie prędkości, bo w razie czego to już się nie wytłumaczymy, że nie widzieliśmy.
Dokładnie.
Skąd jesteście w ogóle?
Z Czechowic.
Czechowice, Dziedzice.
Dokładnie.
Jest jakiś Mustang w Czechowicach? Mówiłem, że Mustangów jak Passatów.
Dokładnie. Ale ja uważam, że to jest bardzo dobra zmiana. Powinno być więcej takich samochodów, zwłaszcza że tego typu motoryzacja się powoli kończy.
Czemu w ogóle Mustang? Zastanawiałeś, brałeś coś innego do...
Myślałem jeszcze nad innymi amerykańskimi samochodami. Jakiś Dodge Challenger albo Charger. No ale tak padło na Mustanga. Nie, to jest mój pierwszy raz, zakup w ciemno, totalny zakup w ciemno, ale na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczony.
Zakup w ciemno. A z czego się przesiadasz w ogóle?
Z Renault Clio.
O kurczę. To jakieś 6 razy więcej mocy? Jaki silnik?
Może nie, tam był 1.6, 110 koni.
110, a ten ma 450 przed liftem, no to równo 4 razy więcej.
Tak, więc bardzo pozytywnie.
I co, jako daily go planujesz używać?
Oczywiście. Takich samochodów się nie, jeszcze nie.
Clio już sprzedane?
Takich samochodów się nie kupuje po to, żeby stały w garażu.
Od razu szukałeś GTK 5.0? Czy brałeś pod uwagę jakieś...
Brałem pod uwagę 3,7 litra i to w ogóle przedlift. Na początku szukałem przedlifta. Myślałem, że będzie jakby taki zakup najbardziej optymalny na daily, ale im dalej w las stwierdziłem, że trzeba chyba sobie 5 litrów kupić ze względu na to, że właśnie tego typu motoryzacja powoli się kończy.
Coś pięknego. Stanęło właśnie na takim samochodzie. 2016 rocznik, najnowsza generacja.
Ale z bardzo małym przebiegiem, z tego co kojarzę, 17 tysięcy kilometrów już jest po przestawieniu.
Dokładnie.
Że ktoś go naprawdę traktował jako auto czysto weekendowe. I długo szukaliśmy?
Nie, nie szukaliśmy długo. Powiedzmy, że ja szukałem samochodu dosyć długo, ale odkąd nawiązałem współpracę z wami, to trwało to, aby nie skłamać, jakieś 2-3 tygodnie.
O, no to naprawdę szybko.
O, naprawdę bardzo szybko. To była krótka piłka. Po prostu spodobał mi się samochód, nawiązałem kontakt z wami, dostałem telefon, porozmawialiśmy z panem Karolem. Nie, naprawdę współpraca bardzo, bardzo fajnie przebiegała. No ale niestety pierwszego Mustanga przegraliśmy. Potem pan Karol podrzucił jeszcze jednego Mustanga, który no, nie bardzo mi się podobał ze względu na przebieg, bo jednak tam był dosyć duży przebieg. No i potem się ten natrafił. No, to tego już znalazłem sobie sam, co prawda. No ale pan Karol go bardzo szybko sprawdził. Dostałem Carfax. Potwierdził mi, że warto go licytować.
Pierwsza szkoda.
Zalicytowaliśmy. No jeszcze jest też taka ciekawa sytuacja, bo pan Karol powiedział mi ewidentnie, że musi być troszkę, że musimy troszeczkę mniej pieniążków na niego wydać, żeby się mieściło w moim założonym budżecie.
Mhm.
Założyliśmy faktycznie mniejszą kwotę i udało się. Bardzo fajnie.
Co, zmieściliśmy się w budżecie planowanym?
Przekroczyliśmy o 5000 zł, więc nie ma tragedii. Naprawdę fajnie. I jeszcze taka ciekawostka, samochód został wygrany w Sylwestra.
Aha, <laughs> sylwestrowy zakup.
Więc akurat tak, akurat jak się...
To może dlatego go udało się wygrać, bo już dużo ludzi odpuściło.
Możliwe. Jakoś niespecjalnie się nastawiałem, że się uda go wygrać, bo dostaliśmy kontrofertę, która przekraczała budżet o 4 albo nawet 5 tysięcy dolarów.
Czyli dość mocno zaszalał.
Bardzo dużo, dlatego po namowie pana Karola, który powiedział, żebyśmy tylko o 500 dolarów więcej zalicytowali, spisałem to na straty i nagle w Sylwestra dostaję informację, że udało się wygrać.
Możemy w prawo skręcić. A może też zamykali rok obrachunkowy i chcieli mieć po prostu jeszcze sprzedanego go w 2020.
Możliwe.
A mówiłeś, że szukałeś dość długo sam, to znaczy, że szukałeś uszkodzonych? W sensie, znaczy szukałeś w Polsce naprawionych już jakichś? Oglądałeś?
Tak, rozglądałem się za naprawionymi już. A oprócz tego szukałem też firm, które
Czy pocisnął Fiestą?
Które, no widzę właśnie, tak troszkę wstyd.
<laughs>
Dzwoniłem po różnych firmach, ale szczerze mówiąc jakoś tak nie przemawiało to do mnie, bo nawet jak nie będę wymieniał, która firma wysłała mi takiego Excela z kosztami, żebym sobie tylko wpisał kwotę, za ile chcę wylicytować samochód. No i jak wpisywałem tą kwotę, no to na przykład nie były już uwzględnione porty, jakie są ceny, jaki jest transport lądowy.
Mhm. A, czyli nieważne, czy auto w Kalifornii, czy w Nowym Jorku dostawałeś taką samą cenę.
Dokładnie, dokładnie, dlatego stwierdziłem, że podziękuję. No i na was przypadkiem trafiłem zupełnie, bo oglądałem chyba bliźniaczy kanał, prawda? Global Motors.
Mhm.
Tam już znana akcja w sumie na Polskę, jeżeli chodzi o Mercedesa. I jakoś tak wyświetliło mi się w proponowanych też AutoDiscover. Zobaczyłem, faktycznie trudnicie się też sprowadzaniem samochodów. Popisałem trochę z wami, przyjechałem porozmawiać. No i zdecydowałem się na współpracę.
W ogóle jakieś takie miałeś założenia konkretne, że no GT ok, ale na przykład automat albo performance package gdzieś tam, bo to jest bardzo fajna konfiguracja, to cię muszę, że tak powiem, <laughs> pochwalić za wybór, bo może nie ma premium, ale te fotele bardzo fajnie trzymają.
Nie miałem jakichś...
Zawsze ten wyświetlacz można tu wsadzić albo coś zamiennika, natomiast i performance, i manual to dużo zabawy pewnie da.
Tak, nie miałem, szczerze mówiąc, jakichś specjalnych wymagań. Po prostu chciałem GTK. Nieważne czy w wersji bazowej, czy premium. Chociaż nie ukrywam, że apetyt rósł w miarę jedzenia. No i <laughs> szczerze mówiąc, jak się ten trafił, to się troszkę zastanawiałem, czy jednak nie poczekać na jakąś wersję premium. Ale okazało się, że tak chyba nie ma co czekać, zwłaszcza że to jest ten kolor, który chciałem. W dodatku jeszcze performance package, manual. Myślę, że tak fajnie pasuje.
Natomiast zderzak z GT500, twój pomysł, czy gdzieś tam
Znaczy, <laughs> to też jest ciekawa historia, bo dostałem informację, że mogę się udać bezpośrednio do blacharza, obejrzeć sobie, jak wygląda samochód. Więc podjechałem. Wyglądało to tak bardzo sympatycznie, bo pan mnie oprowadził.
pan Sławek naprawiał, nie?
Dokładnie, pan Sławek naprawiał. Obejrzałem sobie plac, obejrzałem sobie samochód. No i on mi tak powiedział, że skoro to jest taka fajna wersja, to że jemu się bardzo podoba zderzak z GT500. Trochę tak do mnie to nie przemawiało.
Ale mi mówi, żebym się zastanowił, że wyśle mi zdjęcia. Pokazał mi to na paru zdjęciach, paru modelach i stwierdziłem, że no, do takiej wersji to może być to. No i teraz nie żałuję, po prostu wyśmienicie to wygląda. Ja powiem tak, że do piątku nie wiedziałem, jaki tu jest wydech. Byłem pewny, że to jest stokowy, bo jeszcze...
Aha, bo nie odpalałeś go w ogóle, jak byłeś u pana Sławka?
Nie, nie, nie. Nie dostałem pozwolenia, że tak powiem, bo powiedział mi, że dzisiaj może nie, jak sobie przyjadę na następny raz. Stwierdziłem, że nie ma problemu, jeżeli samochód jest na chodzie, to wszystko ok. No i dopiero w piątek dostałem informację, że jest bardzo głośny wydech. I pan Dawid bodajże przesłał mi filmik, który <laughs> powiedział mi, że ten filmik nie oddaje tego dźwięku.
No.
Zgodzę się z nim faktycznie. Coś niesamowitego.
Powiem ci nawet, że to radio tak. Nawet gdzieś tam człowiek nie zwraca na to uwagę.
A to nie, to radio będzie tu nieużywane.
Ilekroć.
Po co używać radia, jak to jest muzyka dla uszu?
Ile zajęła naprawa auta? Od przyjazdu? No 7 miesięcy w sumie od zakupu, nie?
No, tak, 7 miesięcy od zakupu, sama naprawa prawie ponad 4 miesiące. Chyba nie, chyba 5 miesięcy jeszcze nie było. Tak mi się wydaje.
Tak, no 2 miesiące. No niestety, ale wszystkich ostrzegamy.
Tak, dostałem informację, że będzie to trwało około 4 miesięcy, więc liczyłem się z tym.
Nawet ze skompletowaniem części jest problem, bo już, że tak powiem, tych zamienników, czy w ogóle jaki, czy w ASO, czy cokolwiek skompletować, to do Mustanga zaczyna być problem. Taką popularnością się cieszą. Coś byś dodał, coś byś zmienił jeszcze, jak tak patrzysz na auto?
Myślę, że jeszcze w przyszłości tutaj panel z premią bym wrzucił. Ale to na razie nie.
No, do przedliftów akurat te Sync dwójki nie są wcale najdroższe. Pamiętam, teraz już chyba drożej, bo już pamiętam, na którymś filmie zresztą powiedziałem, że 1500 zł, bo naprawdę kiedyś chyba ze dwa takie panele za 1500 zł kupiliśmy. To w tym momencie chyba około 2,5 tysiąca trzeba zapłacić.
No, to sporo.
Natomiast to i tak no, sporo taniej, bo chyba Sync trójka już nawet około 4000. W tym odcinku to już wszystko, a po południu nagrywamy dla Was kolejny odcinek z wydania, nie wiem którego, bo są praktycznie identyczne, Audi A5, również Chrysler 300S z motorem Hemi pod maską, czyli mówimy, że Dodge jest jedynym czterodrzwiowym muscle carem. Tutaj ten sam silnik 5.7 w Chryslerze. Myślę, że też go dla Was ogramy, ponieważ może nie tak często tego Chargera, ale o Chryslery również pytacie. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw łapę w górę. Jeżeli jeszcze nas nie subskrybujesz, zasubskrybuj z dzwoneczkiem. Zapraszamy na stronę internetową naszego partnera, firmę Viofo. Kody rabatowe dla Was w opisie pod filmem. Zapraszamy również na naszego Facebooka, Instagrama i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!